Mamy Kruszwila kamerzystę. To jest temat właśnie z tym McDonaldem.
Można to pokazać, ale nie wiem, czy ludzie nie powiedzą, że jesteśmy pierdolci, nie? Ale możemy wam puścić. To jest 10 minut trwa, może tutaj po prostu oni się wyzywają.
Dobra, ogólnie tu coś tam mówią, że o, podejdź pod McDonalda, coś tam, coś tam, Taka gadka.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
Wszystko pod publiczkę. Jesteśmy tutaj, gdzie chciałeś się spotkać. Mam nadzieję, że ty też tutaj jesteś i że nie obstrałeś zbroi.
Tutaj z przyczajki niby nagrana
Co jest?
Randeczka.
A ci do tego. Nie nagrywam ciebie. Nie nagrywam ciebie. Nagrywam ją. Nagrywam ją.
Ale nie nagrywaj mi pajacu bez
Mogę cię nagrywać.
I Chicker poleciał.
Takie sprawy, ale to jest jakiś Armagedon. Zobaczcie, co w ogóle
Telefon w ręce dziewczyny Kruszwila. Sekundę później nagle.
Patrz, zobacz.
I Kruszwil uśmiecha się.
Czy tak wygląda, tak nie wygląda gość, który kurwa moim zdaniem.
Który ma się zaraz napierdolić z kimś.
Ta.
Teraz.
Taka lekka podśmiechujka, nie?
No bo nie. Co teraz zrobisz?
Kto to posprząta? Chicker.
Widziałem, że otworzył.
Ty, a on... A właśnie, patrzcie, druga rzecz. Kamerzysta z kimś był, nie? A dobra, nie, myślałem, że ta dziewczyna została, wiesz?
I znowu
Nie, że on wyjdzie po prostu, <laughs> kurwa.
Ja się nie będę z tobą teraz.
Aktorstwo na poziomie trudnych spraw. No, coś w tym jest.
Ja wam powiem szczerze, że... Bo to jest chuj, jak ja się o tym wypowiadam, bo oni walczą też na swojej tej... Bardzo łatwo sobie to sprawdzić. Wardęga wrzucił to na swoje Instastory i pokazał, że tam bilety nie do końca się sprzedają, więc muszą stworzyć jakby sztuczny szum medialny, nie? Czy robią to dobrze? No raczej nie.
Raczej nie.
Naprawdę mocny i naprawdę bój się, k***a, bo takiego luja na łeb to po prostu. Tak ciebie k***a, bo pijacz k***a. Tak, k***a, ten zajebisty mały.
On nie ma zero piwa czasem.
Nie wiem, czy piwo zero, ale jedno wiem na pewno. Nie wiem, czy robią dobrze, bo wydaje mi się, że takie coś bardziej zniechęca do zakupu, stary, biletu i pay-per-view, niżeli by tak.
Niż tak.
Niżeli by miało zachęcić.
Rura druga, luźna hulanka w parterze.
Fake oczywiście, rura, rura. Bo kurwa tak panem to ja też mogę być.
To jest takie kurwa trochę ten, nie?
Bo na przykład ja lubię, jak są takie dymy nawet, o, Soroko na przykład lubię, nie?
Soroko super.
Soroko zajebiste i wiesz, i to mnie na przykład zachęca, wiesz, o co chodzi, taki gość mnie zachęca, nie?
Soroko Tak.
Mimo że kurwa był, że robi, wiesz, mocny ten, ale no ja jestem na przykład koneserem takiego czegoś, nie?
Z podwórka kurwa jestem. Mhm.
Tak na przykład z racji tego, że kurwa kamerzysta mi się nie kojarzy zbyt dobrze, nie?
Już dawno nie jarała mnie tak gala jak 13, ale czy nie uważasz, że to błąd dawać wuja na main
To jeszcze co robi teraz, tak kurwa nie do końca. Jakby to robił Soroko,
To miał...
event?
miałbym inną fazę wtedy, nie?
No...